Rana! Chodźcie, chodźcie! Zapraszamy państwa, droga pani! Niechże pani weźmie dziecko i przyjdzie do nas! My czekamy! Średniowiecze cudowny okres. Średniowiecze da się lubić. Dzisiaj mamy drużynę Grodu Horodna. Przybyła do nas do Barbakanu. Dziś mamy kapelę średniowieczną Dziwoludy, która nam ubarwia muzyką czas aż do godziny dwudziestej jesteśmy. Zapraszamy wszystkich serdecznie. Mamy stanowiska, przy których mogą się starsi i mali zapoznać z sposobem leczenia w średniowieczu, zasmakować soli, bo się waży, zasmakować średniowiecznej kuchni.
Podstawą kuchni średniowiecznej były, był szereg kasz, mąki, warzywa, owoce, mięsa, niedużo mięs, sporo ryb. Mamy tutaj szereg dań na słono i kilka dań na słodko. Na słono słonina wędzona, tam z tyłu na talerzyku, w tym dzbanie bób ze słoniną, z czosnkiem, z przyprawami. Tutaj zmiksowana pietruszka z olejem z czosnkiem, soczewica z mięskiem, rzodkiewka, która też występowała tysiąc lat temu, soczewica ze słoniną. Jedyne opisane danie, jakie jest, jest przekaz o tym, jak, że istniało i było spożywane tysiąc lat temu, to ogórki z miodem. Bardzo cieka- <laughs> bardzo ciekawe zestawienie.
Kowal brał praktycznie udział w każdym aspekcie życia takiego średniowiecznego świata. Podkuwanie koni, bardzo ważne. Też trzeba było gwoździe, czyli do budowy różnych rzeczy, łodzi, domów i tak dalej. Różne przedmioty domowego użytku, uzbrojenie, części uzbrojenia, tarcze, yy, płatnerstwo.
Ja tutaj mam taki maleńki, dosyć prymitywny warsztat tkacki. Próbuję sobie tkać krajki, czyli takie ozdobne paseczki z kolorowej wełny, które były używane do obszywania tkaniny, do y, przewiązania się w pasie. Czasami wojowie obwiązywali sobie tym nogi. Generalnie był to taki rodzaj wełnianych pasków kolorowych. No myślę, że ludzie wtedy dużo więcej czasu poświęcali na wykonanie podstawowych jakichś przedmiotów użytkowych, ale też dużą y, wagę przywiązywali do estetyki, także nie żałowali czasu, byle coś było ładne, ozdobione i nie byle jakie.